No dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne dwadzieścia cztery godziny. Karta ta jest przeznaczona na czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. Na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i sto lat, sto lat, wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienie marzeń, kochani, niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest Rydwan. Elegancko. Sprawy ruszają do przodu w kierunku sukcesu. Trudności zostają pokonane. Ehm, co jeszcze? No podróże, wyjazdy, oczywiście, to jest karta Rydwanu, więc coś takiego może się tutaj dla nas wydarzyć. No ale przede wszystkim, kochani, Rydwan jest kartą sukcesu, sukcesu i dążenia do tego sukcesu. Z Rydwanem oczywiście to może być świetny dzień na ruszenie z jakimś projektem, z jakimś pomysłem, z jakimś przedsięwzięciem, bo co dzisiaj, że tak powiem, zostanie rozpoczęte, zdecydowanie ma szansę pójść naprzód. Ale też mi się, kochani, pokazuje, że jeżeli coś było w jakimś takim okresie stagnacji, takie zatrzymane, to w końcu dzisiaj możecie otrzymać jakąś ważną informację, ważną wiadomość albo ważną inspirację, która popchnie pewne sprawy do przodu i pozwoli Wam na osiągnięcie tego sukcesu, tego zwycięstwa, pokonanie też jakichś trudności i właśnie osiągnięcie tego, czego pragniecie. Więc świetny dzień. Możecie się spodziewać dobrych wiadomości, dobrych informacji, ale też sami będziecie gotowi do działania i będziecie gotowi, żeby tutaj sięgnąć po więcej, żeby sięgnąć dalej. Tak jak powiedziałam, Rydwan jest kartą również podróży małych i dużych, więc możecie gdzieś tutaj podróżować, możecie gdzieś wyjeżdżać. To mogą być podróże mniejsze, większe. Możecie też planować jakąś ważną podróż, która, która jest jakimś waszym marzeniem, waszym spełnieniem albo przyniesie wam szansę na szeroko pojęty rozwój. Też, kochani, z Rydwanem oczywiście możecie się spodziewać kogoś, kto będzie podróżować do Was. Możecie się spodziewać nie, niespodziewanych odwiedzin albo i tych spodziewanych. Bądź co bądź, kochani, będzie to miło spędzony czas. Dla części z Was sprawy z autem mogą być ważne. Może część z Was będzie chciała kupić auto, sprzedać auto, bądź trzeba będzie coś naprawić. Jeżeli nie auto, to może jakiś inny środek lokomocji, może rower, może jakiś, nie wiem, motor albo, albo cokolwiek, cokolwiek innego. Warto się trochę poruszać też. <laughs> Rydwan zdecydowanie do tego zachęca, więc jeżeli macie szczególnie jakąś pracę siedzącą, albo dużo czasu spędzacie przed komputerem, albo w pozycji właśnie jakiejś takiej zawieszonej, to idźcie dzisiaj na spacer, idźcie dzisiaj na rower, idźcie pobiegać, poruszajcie trochę ciałem, tak żeby pobudzić tutaj krążenie, pobudzić przepływ energii. Zdecydowanie Wam to dobrze zrobi. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, sprawy finansowe, Rydwan mówi właśnie o tym sukcesie, czyli co stało, rusza naprzód.
Też, kochani, mogą się pojawić ciekawe propozycje, ciekawe możliwości w dniu dzisiejszym, które przyniosą Wam szansę na wzrost finansów, na sukces, na odniesienie właśnie jakiegoś sukcesu. Z rydwanem, kochani, też mi się pokazuje współpraca jak najbardziej, więc może to być świetny czas właśnie na podpisanie jakichś kontraktów, świetny czas właśnie na jakieś umowy, świetny czas właśnie na podjęcie jakiejś współpracy, która będzie bardzo, bardzo owocna w przyszłości. Jeżeli macie jakieś trudności z czymś, jeżeli jakiś projekt właśnie stoi w miejscu, albo nie znacie odpowiedzi na jakieś pytania, albo, że tak powiem, nie wiecie, co zrobić w jakiejś sytuacji, dzisiaj pojawią się osoby, sytuacje i możliwości, które Wam to usprawnią, które sprawią, że ta droga stanie się łatwa, prosta i bezproblemowa. Wszystkie odpowiedzi się pojawią, wszystkie tak jakby każda pomoc, że tak powiem, pomoc, pomoc się po prostu pojawi na Waszej drodze i pomoże Wam, że tak powiem, przepchnąć właśnie to, co było zastałe i to, co było właśnie w jakiś sposób niewiadome. Więc spodziewajcie się dzisiaj niespodziewanego, ale spodziewajcie się przede wszystkim szansy na rozwój, na ekspansję. Oczywiście, tak jak mówię, z tym rydwanem sprawy podróży, więc możecie gdzieś wyjeżdżać, część z Was może jechać w jakąś delegację, albo podróżować właśnie do, nie wiem, klienta, czy coś w tym stylu. Część z Was może dostać samochód służbowy, albo, że tak powiem, wyjeżdżać gdzieś, przeprowadzać się też jak najbardziej z tym rydwanem, więc pod względem takich finansów może to być czas właśnie inwestycji w podróże albo właśnie w przeprowadzki. Dobry czas też właśnie na kupno auta. Osoby, które szukają pracy z rydwanem, możecie spodziewać się tutaj jakichś dobrych wiadomości, które przyniosą właśnie okazję na zarobek, okazję do podpisania umowy i okazję przede wszystkim na zmiany w Waszej przestrzeni osobistej. Dla części z Was może to być szansa właśnie związana z jakąś podróżą, z jakimś wyjazdem albo praca na odległość, więc też miejcie na to otwartość. Jeżeli chodzi o sprawy miłości, sprawy relacji, no rydwan mówi przede wszystkim, że sprawy ruszają między Wami do przodu, więc jeżeli coś stało w miejscu, nie mogliście się dogadać z czymś, albo w ogóle Wasza relacja stała w miejscu, nie rozwijała się w ostatnim czasie, dzisiaj może być jakiś taki totalny shift energetyczny i faktycznie będziecie myśleć tutaj o przyszłości, o jakichś wspólnych planach, o jakichś inwestycjach, może właśnie o podróżach, o wyjazdach, albo o wprowadzeniu się do siebie, albo przeprowadzeniu do nowego domu. Dla części z Was to dosłownie będzie czas właśnie tych podróży, więc może będziecie gdzieś podróżować, może gdzieś wyjeżdżać, a może właśnie przeprowadzać się do nowego domu. Cokolwiek to jest, kochani, jest to zmiana zdecydowanie w bardzo dobrym dla Was kierunku. Trudności zostaną pokonane, a Wy idziecie w kierunku sukcesu, Wy idziecie w kierunku um, zwycięstwa. E, więc cudownie. I w końcu w takim duecie czuję, że nawet właśnie jeżeli były jakieś takie e, między Wami jakieś kłótnie, sprzeczki, to dzisiaj będziecie ramię w ramię ze sobą, że tak powiem, podążać w kierunku przyszłości, w kierunku rozwiązania różnych problemów e, i to przyniesie Wam e, dużo zadowolenia. I tak jak powiedziałam, sukces, sukces, sukces. <laughs> Więc ekstra.
Jeżeli chodzi o singli, no u Was też coś ruszy, zdecydowanie. Jeżeli ostatnio była jakaś tam posłucha i gdzieś tam mało było, nie było na kim oka zawiesić, to dzisiaj może coś w końcu ruszyć. E, możecie e, mieć nawet dzisiaj randkę jakąś niespodziewaną. Część z Was może się poznać właśnie w jakimś środku lokomocji, tak? W jakimś, nie wiem, środku transportu, a część z Was może podczas się, poznać się na wyjeździe. Dla części z Was rydwan oczywiście symbolizuje związek na odległość, więc możecie poznać się online albo poprzez pracę, poprzez jakieś inne aspekty. No ale kochani, z rydwanem jest tutaj szansa faktycznie na ten sukces, więc bądźcie otwarci dzisiaj na nowe znajomości, jak najbardziej. <laughs> No rydwan, kochani, jest przepiękną energią. Jest energią przede wszystkim mówiącą, że sprawy idą dobrze, idą w kierunku, który pragnęliśmy, albo nawet lepszym niż pragnęliśmy. No i to tylko potwierdzają karty na spodzie, kochani, bo mamy tutaj koło fortuny, mamy królową pentakli i mamy rycerza pentakli, więc mówię, spodziewajcie się dzisiaj niespodziewanego, ale też z tym kołem fortuny spodziewajcie się dobrych, korzystnych okazji finansowych, rozwojowych, możliwości, ale też podróży i wyjazdów. Cokolwiek idzie w waszą stronę, będzie stabilne, będzie konkretne, może przynieść piękne plany na przyszłość, może przynieść jakieś rozwojowe aspekty, może przynieść więcej pieniędzy, stabilizacji, dla części z Was ciąży, dla części z Was małżeństwo, albo tak jak mówię, przeprowadzkę do nowego domu, do nowego miejsca, w którym poczujecie się dobrze. Na spodzie jest jeszcze dwójka kielichów i dziesiątka kielichów, więc świetny czas dla partnerstwa, rozwoju partnerstwa albo faktycznie poznania swojej miłości. Dokądkolwiek idziecie, idziecie razem i idziecie w kierunku właśnie budowania wspólnej rodziny, przyszłości, więc to naprawdę piękny, piękny czas i piękny dzień. Taki właśnie się zapowiada i takiego, kochani, Wam życzę z całego serducha. Wszystkiego dobrego, cudowności, moi drodzy, i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki, pa pa!